Siema widzowie, wróciłem z Lublina przed chwilą i robimy haul zakupowy, bo kupiłem troszkę rzeczy. To tak może po kolei zacznijmy od takich rzeczy bardziej słodyczy, które nie są aż tak ciekawe. Fanta. Kupiłem Fantę do picia. Kupiłem syczeksę, moją ulubioną, jedną z ulubionych. I kupiłem sobie Haribo. I to są rzeczy stricte jedzeniowe. Dobra, wezmę ten plecak. O, dobra, to może tak po kolei, jak szedł, szedłem. Yy, czyli najpierw rzeczy z Empika. W Empiku kupiłem trzy rzeczy, a w zasadzie dwie, bo koperty kupi-, kupiłem taką paczkę kopert, a w zasadzie dwie takie paczuszki kopert. Bo jedna była mi potrzebna na pewno, stwierdziłem, że kupię jeszcze jedną, to jeszcze się przyda na zapas. A zawsze trzeba będzie coś wysłać, to będą, tu macie cenę. Oczywiście nie jest to sponsorowane. No, taka fajna paczuszka, taka na raz, wydaje mi się. dwadzieścia kart, znaczy dla mnie na raz do zrobienia. No, takie tam koperty. I w Empiku zakupiłem jeszcze album roku. Nightcore. Znaczy Deathcore od, y, y, od Chivasa. To jest naprawdę wspaniały album. Trochę się w nim odbijam. I mamy, mamy tutaj wersję Digipack. Widziałem jeszcze w innym Empiku wersję z plastikową. Ale zobaczyłem Digipack, to stwierdziłem, że jest na Digipack. Cena Empikowa to jest pięćdziesiąt złotych bez grosza. Tu mamy tracklistę. No i dobra, otwieramy. Koperty położę na bok. Nie będę pokazywał wam <laughs> tych słodyczów, bo to nie ma sensu absolutnie tego pokazywać. Absolutnie nie ma sensu. Przy okazji wam tak powiem, e, za niedługo możecie się spodziewać troszkę innych filmów, troszeczkę z lepszą jakością dźwiękową, bo kupiłem adapter do telefonu i będę mógł podłączyć mikrofon, bo jestem takim debilem, że kupiłem mikrofon i nie dało się go podłączyć. Dobra, mamy album.
Śmieci będę kładł obok. Dobra. Da, Nightcore. Okładka świetna. Z tyłu tak to wygląda. Otwieramy. W środku co mamy? Ok, czyli tu mamy taki, taki rysunek Chivasa, tu mamy chyba płytę. No, pamiętam, że chyba chyba yy, jakąś Rap Unboxing T V tak komentowali jakąś taką płytę tak wydaną, że tak było, że podoba im się to. No, dla mnie fajne. I tutaj coś jeszcze jest. O, to jest chyba wlepa taka duża. Tak, wlepa? Wlepa. Nie no, sztos. Do, do albumu z wlepami pasuje idealnie. No i myślałem, że książeczka. W środku są teksty. No. Naprawdę to jest album roku, uważam. Chivas Death Note. Deathcore, sorry. Nie ma w tym momencie nic lepszego, jeżeli chodzi o pełnoprawne albumy. I singiel roku Death Note, zdecydowanie. Jeżeli ktoś polemizuje, no to nawet nie zamierzam z nim konkurować. Mamy to. Teraz jeszcze teraz tak. Eee, tu mamy to. Tu mamy jeszcze te rzeczy. Dobra. To jeszcze tak w ramach e, opowiedzenia. Byłem właśnie w sklepie spożywczym, kupowałem sobie te rzeczy. Przy okazji się okazało, że jest kilka innych rzeczy. I kupiłem po pierwsze zeszyt osiemdziesięciokartkowy do wyrywania kartek i pisania listów, bo był potrzebny. I kupiłem taki nowy w kratkę. Przyda się na pewno. Zobaczymy. I kupiłem dwie książki. I pierwszą jest dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć Piotr Langerfeld Zaszłość. Przeczytałem w tym roku już Ponikt, książkę, która jest wydana po tej książce i na tyle mi się spodobała twórczość tego artysty, że tego pisarza, że chciałem sobie przeczytać jeszcze jedną. O, tu jeszcze są dwie. No i zobaczymy. Na pewno, na pewno będę się przy niej bawił. Na razie mam co czytać, więc na razie sobie trochę pozbiera kurz, ale zawsze coś. I kupiłem ukrytą grę. Bardzo byłem ciekawy tej książki. Jakoś tak mnie zaciekawiła, zaciekawiła. Taki fajny grubas. Uważam, że będzie zawsze warto ją się zapoznać. I na sam koniec sto rzeczy do zrobienia zombie. Nie wiem, czy mogę pokazać tą okładkę, ale powiedzmy, że ją tak trochę zakryję. No to kupiłem jeszcze w takiej małej e, małej księgarni, bo tam były mangi, bo w Empiku to, co było z mang, no to nie było to, co ja zbieram, a w zasadzie było tego bardzo mało. No i tyle. Czwarty tomik, będę sobie to zbierał powoli. Tak to wygląda. Tyle. No ale tak wygląda taki mały haul. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Elo.